Kolejna sensacja z taśm Ziobry. No, dowiadujemy się o tym, że mieli prokuratora na telefon, którego się dzwoniło, który takie oskarżenia dawał, który cofał. Znaczy, <laughs> zawsze mieli sędziów i prokuratorów na telefon, no ale teraz jest tak jakby z imienia, z nazwiska wskazany konkretny przypadek i pełny dowód na taśmie. Obrzydliwe również jest to, że na tych taśmach, że na tych taśmach oni ustawiali się do tego, jak kłamać, jak już będą aresztowani. Czyli pełna zmowa, gangsterska zmowa, typowa grupa przestępcza, od Ziobro przez całą Solidarną Rosję, tak trzeba ich nazywać. Przyszli, żeby kraść, czterysta milionów rocznie kradli z tego funduszu. Biedne dzieci umierały, fundacje nie dostawały pieniędzy, by im pomagać. A oni tylko kradli i wydawali na jakieś spoty, kampanie reklamowe, przekupywali biednych, głupich wsioków jakimiś straża- strażackimi wozami, które i tak by dostali z K P O. To po prostu to jest coś obrzydliwego, no tak niszczyć Polskę, okradać tych najbiedniejszych, pokrzywdzonych, to jest coś obrzydliwego. A teraz jeszcze kłamać, że jakiś atak na jakiegoś Ziobro. No Bóg sprawiedliwy, nierychliwy, a sprawiedliwy. No i przyszedł po tego kacapuna, no, ruskiego agenta w Polsce, no. Fajne jest to, że Ziobro takie prawo zaostrzył, które już się nikt nie stosuje, a teraz po raz pierwszy może być zastosowane właśnie przeciwko niemu. I to jest najpiękniejsze, no. Ale najgorsze jest to, że ten facet miał całe usta patosu o tym, że będzie walczył z grupą przestępczą, a sam założył największą grupę przestępczą w Ministerstwie Sprawiedliwości. Najpierw hejtując, niszcząc polskie, polski wymiar sprawiedliwości, polskich sędziów i polskie społeczeństwo, szpiegując, a teraz okazuje się, że po prostu okradając dzieci i pokrzywdzone kobiety. To jest po prostu dramat ten człowiek, no, on w ogóle nie ma prawa moralnego. Po prostu, żeby ta choroba nowotworowa jak najdłużej u niego była i żeby jak najdłużej nie umierał i cierpiał. I najlepiej bez leków przeciwbólowych. To byłaby najbardziej sprawiedliwa kara dla niego. I tego mu cała Polska